Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na pierwszej w tym sezonie, sezonie 22-23 konferencji prasowej po meczu o mistrzostwo czwartej grupy trzeciej ligi. Dzisiaj mecz na linii Ostrowie Dębica. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali podczas dzisiejszego spotkania, szczególnie ciepło, co czynię zwykle z wielką przyjemnością moich gości po prawej stronie, trener Dariusz Kantor, szkoleniowiec ekipy dębickiej Wisłoki. I dzisiaj po raz pierwszy, z czego również jest mi bardzo miło, Andrzej Wójcik w roli tego, który będzie odpowiadał na Państwa pytania. Witam serdecznie. I tradycyjnie prośba do obu szkoleniowców o komentarz do boiskowych wydarzeń, tego co działo się przez grubo ponad 90 minut na murawie stadionu przy Świętokrzyskiej, a potem jeśli będą pytania z sali, odpowiedzi na te pytania. Darku, bardzo proszę, zaczynaj Twój komentarz do dzisiejszych wydarzeń boiskowych.
Gratuluję trenerowi Wójcikowi i zespołowi KSZO, bo tutaj zwycięstwo było zasłużone. Nie ma co ukrywać, że no, pierwsza połowa nam nie wyszła, bo straciliśmy dwie bramki w bardzo prosty sposób. W drugiej połowie myślę, że weszliśmy już na te nasze lepsze tory. Myślę, że kluczowa sytuacja dla przebiegu tego meczu była Huberta Króla. Około 70 minuty, gdzie dostał piłkę wsteczną. Niestety źle tą piłkę przyjął i tak naprawdę obrońcy KSZO zdołali swoją ofiarnością wybronić tę sytuację. Jeżeli byśmy strzelili wtedy bramkę, myślę, że bylibyśmy w stanie ten mecz odwrócić, bo myślę, że nikt chyba tutaj nie powie, że w tej drugiej części drugiej połowy nie dominowaliśmy, bo dominowaliśmy, byliśmy częściej przy piłce, może niewiele jeszcze z tego wynikało, ale myślę, że jakbyśmy zdobyli gola, to byśmy poszli po kolejne, bo wiadomo, że bramka napędza i myślę, że udałoby nam się tutaj zdobyć jakieś punkty. Oczywiście trzeba też oddać drużynie KSZO, że to jest bardzo dobra drużyna. Uważam, że to jest drużyna, która spokojnie załapie się w tym sezonie do top 6. Zresztą mecz z Wieczystą pokazał, że łatwo nie złożyli broni i to był no, bardzo wyrównany mecz, co pewnie niewielu w to pewnie wierzyło. No. A jeszcze dodam jedną rzecz, jeżeli pewnie wyciąłby ktoś bramki z tego meczu same, no to naprawdę bramki traciliśmy w bardzo łatwy sposób. No takie bramki nie powinny przytrafiać się na dużo niższych poziomach, a już nawet nie wspomnę o trzeciej lidze, bo pierwsza sytuacja, gdzie trzech obrońców i napastnik KSZO, on nie powinien nawet strzału oddać, a on oddaje strzał, zdobywa gola. Druga sytuacja, Arek Staszczak wygania napastnika KSZO do boku pola karnego i w jakiś niespotykany sposób dotyka piłkę ręką. Oczywiście karny zasłużony, ale co miał nasz zawodnik na myśli, to ciężko mi powiedzieć. Trzecia bramka, no to wiadomo, że kunszt piłkarza KSZO, ale no zachowanie Wojtka Daniela no też było dalekie od ideału, bo takich bramek no nie oglądamy wiele na boiskach. Także jeszcze raz gratulacje dla KSZO. Myślę, że ich wygrana jest zasłużona i tyle.
Dziękuję serdecznie, tyle szkoleniowiec drużyny gości. Andrzej, podczas początku mojej pracy dzisiaj na stadionie wspomniałem o dobrym meczu z Wieczystą w Krakowie. Myślę, że ta gra z Wieczystej, szczególnie jej fragmenty, kiedy były sytuacje bramkowe, przełożyła się dzisiaj na to, co oglądali kibice przy Świętokrzyskiej. Jak ty oceniasz postawę twojego zespołu, patrząc z perspektywy tej krakowskiej gry i dzisiaj przeciwko Wisłoce?
Na pewno dziękuję trenerze za gratulacje. No tak jak tutaj trener powiedział, ten mecz miał dwie zgoła odmienne połowy. W pierwszej połowie ten zespół przypominał ten, który wyszliśmy, ten, który graliśmy tydzień temu z Wieczystą. Był dobrze założony pressing, były sytuacje, już tak naprawdę w pierwszej akcji meczu mogliśmy ten mecz otworzyć i pewnie też miałby inne oblicze ten mecz z kolei. Natomiast druga połowa no troszeczkę zdecydował, myślę, że minimalizm. Z jednej strony też się na to ukierunkowaliśmy, bo wiemy, że za 3 dni jest kolejny mecz. Z drugiej strony pewnie zawodnicy też podświadomie chcieli się oszczędzać na to właśnie, na to środowe spotkanie, środowe derby. Mogło nas to ukarać, niemniej, no, tak jak tutaj trener wspomniał, no ja sobie przypominam jeszcze jedną sytuację, z której mogłoby się coś wydarzyć i tutaj chwała na pewno naszym obrońcom. W nagrodę ta linia obrony dostała piękną, znaczy strzeliła pięknego, pięknego gola, bo Radek Sylwestrzak swoim strzałem na pewno zapisał się tu na długi, długi czas na tym stadionie. I właśnie to też chciałem podkreślić jako drugi sukces dzisiejszego dnia, bo powiem szczerze, że jestem tutaj na KSZO praktycznie na wszystkich meczach domowych. Dawno nie widziałem tak dobrej atmosfery i tutaj na pewno to jest równie dużym sukcesem, co sam dzisiejszy wynik, bo był doping, w który był zaangażowany cały stadion, byli kibice gości, których też osobiście znam i wiem, że ta atmosfera, potrafią zrobić atmosferę i ta atmosfera była, było dużo rodzin z dziećmi, był tam jakiś plac zabaw w Dmuchańce, tam dokładnie nie wiem, ale aczkolwiek trzeba podkreślić tutaj pracę zarządu nad tym, nazwijmy to świętem, jakim ma być mecz piłkarski i to bym postawił na równi jako sukces w tym meczu. Niemniej, tak jak mówię, no cieszymy się, że udało nam się odrobić to, co straciliśmy tydzień temu. Myślę, że ten zespół stać na więcej. Jeszcze raz dziękuję za gratulacje. Tyle z mojej strony.
Dziękuję serdecznie, tyle Andrzej Wójcik. Bardzo proszę, Darek i Andrzej do Państwa dyspozycji.
Ja mam do trenera Andrzeja dwa pytania. I pierwsze pytanie odnośnie Artura Domaniuka, co się z nim stało i czy w jakiś sposób to zakłóciło te przedmeczowe założenia personalne w grze. A drugie pytanie mam u Jakuba Burka, bo Jakub Burek dzisiaj zaprezentował rewelacyjną grę nogami, na szczęście bez konsekwencji. Tak jak to w przypadku bramkarza Wisłoki zakończyło się jednak konsekwencjami. I czy Jakub tak trenuje, czy tak wymagacie od niego, żeby grał wysoko, czy tak po prostu lubi?
Na pierwsze pytanie, tak, mieliśmy swoje problemy przed meczem. W zasadzie w przedostatniej akcji rozgrzewki wypadł Artur. Powiem szczerze, że nie znam diagnozy, no coś tam się stało z ręką. Nie wiemy dokładnie co, na pewno pojechał na badania. Pewnie trochę to rozbiło jakieś tam przygotowania do meczu, bo uważam, że Artur jest ważnym ogniwem, ale to też pokazało, że ludzie, którzy są kolejni, na dziś kolejni, również są ważnymi ogniwami i pociągnęli to w dobrej jakości, szczególnie tak jak powiedziałem wcześniej, w pierwszej połowie. Co do gry Kuby Burka, to tak, to jest nasz model, nasza propozycja do gry bramkarza, zresztą nie tylko nasza, bo tu dzisiaj już ci topowi bramkarze no, muszą grać aktywnie, brać udział aktywny w budowaniu gry, w grze ofensywnej. No, bramkarz nie tylko jest od bronienia. Owszem, mankamenty się będą zdarzać. Myślę, że jednak jeżeli wyeliminujemy te mankamenty, to pozycja Kuby nie jest w trzeciej lidze.
Darek opuścił plac gry, Darek Wrągiel. Będzie gotowy na koronę, czy to nie
Myślę, że tak, bo tutaj już reagowaliśmy zmęczeniowo. W naszych oczach troszeczkę Darek dzisiaj ciężko wyglądał i stąd taka zmiana.
Ja mam jeszcze pytanie. Jakie to uczucie wygrać ze swoim byłym klubem, tym razem nie w roli zawodnika, a asystenta trenera?
To znaczy ja tutaj jakichś, nie wiem, specjalnych podtekstów, emocji nie mam. Na pewno się cieszę się, bo bardzo dużo oglądamy, robimy tych przedmeczowych analiz i pewne rzeczy się sprawdzają i to na pewno jest fajne. Natomiast tutaj w kontekście jakichś takich odczuć, nie wiem, bardziej, mniej chcę, zawsze chcemy wygrać po prostu. To jest prosta droga i tutaj nie mam żadnych jakichś takich, mówię, dodatkowych napięć emocjonalnych.
Jeszcze pytanie do trenera Wisłoki. O co Wisłoka będzie walczyć w tym sezonie? Czy o jakieś wyższe cele, czy jednak utrzymanie?
Ciężko powiedzieć, ja też powiedziałem w szatni chłopakom, że zobaczymy, o co będziemy grali. Tak naprawdę no mieliśmy cel pójść za ciosem po meczu z Łagowem. To się nie udało. Każdy kolejny mecz będzie teraz no będzie bardzo ważny, bo tak jak też chłopakom powiedziałem, że tutaj już nie będzie grupy takiej, która się wyłoni w przerwie zimowej. Już praktycznie większość ludzi wiedziała, które drużyny będą walczyły o utrzymanie i tak naprawdę no ten sezon tak wyglądał teraz. No jeżeli popatrzeć na tabelę drugiej ligi, mamy Motor na ostatnim miejscu i w strefie spadkowej jest jeszcze Siarka, także tych drużyn zainteresowanych spadkiem może być nawet 5, może nawet więcej, bo jeszcze jest Garbarnia, jest jeszcze Hutnik. Także no, my chcielibyśmy grać w górnej części tabeli, ale czy to się uda? Mam nadzieję, że tak. Już od środowego meczu z Podlasiem myślimy o tym, żeby kolejne 3 punkty u siebie na boisku zainkasować.
Jeszcze takie luźne pytanie do obu trenerów. Czy Wieczysta zawojuje tę ligę?
No dla mnie tutaj no raczej no nie ma kandydata, która może się postawić w przeciągu całego sezonu Wieczystej.
Znaczy, no, uważam, że na pewno jeżeli wygra kto inny tą ligę, to będzie bardzo duża niespodzianka sporego kalibru. Natomiast ja myślę, że na pewno nie będzie to tak prosto, jak było dla nich w czwartej lidze, gdzie te wyniki często, a ja akurat śledzę tam tą małopolską czwartą ligę, te wyniki często zamykały się w 20 minutach. No tutaj moim zdaniem troszeczkę przy takiej takim bardziej zdecydowaniu naszych zawodników mogliśmy tam się pokusić co najmniej o remis na Wieczystej. Także tutaj już nie będzie takich zespołów, tak jak powiedziałem, które w 20 minucie złożą broń. Myślę, że będzie im na pewno trudno. Ale myślę, że w tej lidze będzie wiele ciekawych. Jest bardzo ciekawy projekt Wisłoka, bardzo ciekawy projekt Podhale Nowy Targ. I myślę, że tutaj ktoś na pewno będzie chciał grać, na pewno każdy będzie chciał wygrywać. To jest proste rozumowanie. Natomiast no myślę, że tak jak powiedziałem, że jeżeli Wieczysta nie zajmie pierwszego miejsca, to będzie spora niespodzianka.